Witajcie, madzianowe świry! Witam w pierwszym wydaniu filmowym cyklu Krabman Pyta. Dziś sprowadziliśmy do Bielawy pana Jacka Borysiaka, tak zwanego Jack, Jacksa.
Dzień dobry. <laughs> Cześć.
Jacksa. Znacie go pewnie dobrze. Witam, Jacku, witam Cię w stolicy Gór Sowich ponownie. Mam nadzieję, że Twój pobyt jak na razie Ci się podoba i miło Ci tutaj upływa czas z nami wśród innych, wśród innych madzianowych świrów.
Ależ oczywiście. Ależ oczywiście.
Yy, przejdźmy może od razu do mięska, czyli do, <laughs> do pytań. <clears throat> Więc tak. Pierwsze pytanie, które chciałem Ci zadać, tak po ludzku, jak człowiek do człowieka, to jest: jak zaczęła się Twoja przygoda z Madzianem? Jacku.
Moja przygoda z Madzianem. Moje pierwsze spotkanie e, z kamieniami do Madziana <laughs> to był e, pewnie jak u wszystkich madzianowy pasjans e, na Windowsie, gdzie, gdzie były poukładane z kamieni do mahjonga jakieś piramidy i trzeba było te kamienie ze sobą parować.
O, pierwsze słyszę. A to, no tak, tak.
No ja to tak nazywam madzianowym pasjansem.
Aha, ale w sumie dobra nazwa w skrócie, żeby to...
No. E, natomiast pierwsze moje spotkanie z prawdziwym mahjongiem miało miejsce na e, Szczecińskim Festiwalu Kultury Japońskiej mm, Japan Fest, e, gdzie w sumie całkiem przypadkiem trafiłem e, do stoiska z grami japońskimi i akurat e, grało kilku zapaleńców ze Szczecina.
O proszę.
Postanowiłem nauczyć się grać, e, bardzo miło mnie przyjęli, e, no ale niestety zabrakło kontynuacji i e, na tak około rok, dwa lata, chyba na dwa lata zapomniałem w ogóle o mahjongu.
Aha. Mhm.
E, W międzyczasie do Szczecina sprowadziła się moja siostra, no i poszliśmy razem na kolejny festiwal kultury japońskiej. Tam, cóż, przeczytałem wcześniej, że będzie mahjong, zadzwoniło mi gdzieś w głowie, że mm, to była taka fajna gra.
No, coś tam.
Zaciągnąłem swoją siostrę do grania. <laughs> Zdziwiłbyś się, ale na początku nie chciała w ogóle. Znaczy miałem problem z, z zaproszeniem jej do, do tego pokoju gier. Ona chciała gdzieś chodzić po jakichś wykładach, jakichś prezentacjach. No ale jak w końcu się zgodziła, to, to się tak wciągnęła, że przez jakiś czas była większą maniaczką ode mnie.
O proszę, o proszę.
<laughs>
No i zostało jej chyba trochę.
Tak, zostały i nadal gramy.
Mhm.
No i od tego drugiego spotkania z Mahjongiem graliśmy regularnie W sumie przeważnie co tydzień, rzadko kiedy nam się zdarzały e, dłuższe przerwy. No i tak oto jestem tutaj po bodajże trzech latach grania w Mahjonga.
Jesteś. Yy, bo ty byłeś w tej ekipie, bo ja, ja tego jeszcze do końca nie wiem, czy ty byłeś w tej ekipie, która tworzyła tą stronę Gra cztery...
Nie, nie. Ja już e, trafiłem do nich po tym, jak stworzyli tę stronę.
Aha, bo ja właśnie tego nie byłem pewien, czy ty...
Tak, oni, oni to stworzyli, no właśnie to, to oni mnie nauczyli grać.
Na tym fest-, festiwalu tam.
Tak, tak.
Festiwalu. No, niech będzie.
Tak, tak to się nazywa.
Mhm.
E, no i wtedy, wtedy chyba ta strona już istniała, e, za tym, przy tym moim pierwszym spotkaniu z nimi. E, mówili mi o niej, ale jakoś tak jak mówię, nie, nie kontynuowałem, nie wszedłem. No, zabrakło tego zahaczenia, tego doświadczenia.
Mhm, mhm.
Mm, no, po prostu.
Gdzieś tam chwilowo.
Na chwilę załapałem, a później, później zapomniałem.
Tak.
Natomiast za drugim razem pełną parą.
Ale wróciłeś i to już, to już na dobre. Czyli tak na początku tam jedną nogą coś po tego, a potem...
Tak, potem, potem wskoczyłem na głęboką wodę.
Okej, dobra. No i, bo kiedyś oni tam wypuści-, ta ekipa wypuściła filmik taki przykładowy z rozgrywki.
Mhm.
Ja tam cię kiedyś szukałem, ale tam nie było tak widać dobrze, kto to gra i w końcu nie wiedziałem, czy tam był ten Jacek, czy nie.
A nie, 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 to było... Nie, nie, to, to, to,
Czyli już jest, już jest wszystko jasne, proszę Państwa. Już jest wszystko jasne.
to jest dużo wcześniej.
Mhm.
No, po roku pojechałem na swój pierwszy turniej, gdzie zająłem bodajże dziesiąte miejsce na czterdziestu graczy.
No to super, pierwszy występ to...
No to był chyba najlepszy mój wynik na oficjalnych turniejach E M A.
<laughs> Jak to się mówi, na pier-, na pierwszy raz szczęście nowicjusza y, sprzyjało.
Tak.
To jeszcze po, przy okazji następnego pytania, potem wrócimy do turniejów. Y, drugie pytanko. Jak człowiek do człowieka też. Y, no właśnie, co cię chwyciło w tej grze? Może nie wiem, czy od razu to się pojawiło, y, ten taki bakcyl.
Nie, po, nie potrafię chyba określić co.
Co cię szczególnie tak...
Po prostu, po prostu pokochałem tą grę całym sercem.
Jako, jako całość.
Tak. E, natomiast teraz z perspektywy doświadczenia e, uwielbiam ten dreszczyk emocji, kiedy widzę, że, że ręka się składa. <laughs>
Mhm. Mhm. Coś w tym jest.
Mm.
E, szczególnie jak to mówił e, ex-Kime, jak się kańczan złoży. Jak przychodzi ten kamień do tego kańczana, te ostatnie dwa manzu, jak przyjdzie, no to jest super.
<laughs> Tak.
Okej, czyli Mahjong jako całość, nie tam, że egzotyka, po prostu całe jako, okej, super, super.
Nie, nie. Po prostu jako gra.
Yy, a obecnie jak to wygląda? Jak często udaje ci się grać?
E, ostatnio, ostatnio bardzo rzadko grałem.
Czy w ogóle?
E, Jeszcze tak do, do niedawna, do, no, do niedawna, do jakoś tak do listopada, o, powiedzmy, graliśmy regularnie co tydzień. Raz w tygodniu zbieraliśmy się ze znajomymi ze Szczecina i, i gry, rozgrywaliśmy tak przynajmniej Hanciana. Natomiast od listopada to tak trochę podupadło, gdzieś każdy z nas zaczął łapać jakieś dodatkowe zajęcia.
Mm.
Z praca, no w sumie praca głównie nas, nas rozerwała i, i teraz się spotykamy dobrze jak raz w miesiącu.
Mhm.
Niestety.
Zawsze coś.
Od czasu do czasu sobie wejdę na Tenho, coś pogram.
Troszkę, troszkę przy moim, moim, yy, jak to powiedzieć, <laughs> pod moją presją w końcu.
Tak, zdecydowanie przy, przy, po, wepchnę, tak.
<laughs>
Wepchnąłeś mnie na Tenho.
Tak jest, do, do...
Dzięki ci za to.
Jeszcze będziesz przeklinał <laughs> kiedyś. E, a czyli ta ekipa teraz to jest ta, co kiedyś była, czy jakiś nowo, z jakimiś nowymi osobami?
Um,
Ja wiem, żeśmy piętnaście minut temu o tym rozmawiali, ale dla widzów.
e, tak, pewnie. E, to jest... E, w większości to jest ta sama ekipa.
Mhm.
E, chociaż e, udało mi się zwe...
Słanko.
To się wytnie. E,
Tam, e, przepraszam, tam, tam właśnie toczy się bój madzianowy. Więc może Jakuman padł, nie wiadomo, co tam się stało.
e, przez pierwsze półtora roku, bo to w sumie minęło już, tak jak mówiłem, tak ze trzy lata od kiedy zacząłem grać.
Mhm.
Przez pierwsze półtora roku udawało mi się werbować ludzi, ściągać ich e, całkiem sporo. W pewnym momencie mieliśmy, graliśmy na trzy stoły e, nawet.
To jest wyczyn. Na polskie warunki to jest naprawdę wyczyn.
Natomiast e, bardzo szybko się to urwało. E, widzę w tym trochę, upatruję w tym trochę to, że próbowaliśmy za szybko wprowadzić rozgrywki ligowe <laughs> i e, po prostu e, zbierało się nas na przykład, bywało tak, że było nas dziesięć osób i dwa stoły grały ligę, a dwie osoby były takie nie, nie, niezagospodarowane, ludzi to zniechęciło.
Mhm. <laughs> Zabawki w kącie macie się tam, jakaś wywrotka.
<laughs> Mm. No i część, tak, część osób, z którymi grałem na początku, gdzieś się porozjeżdżała po, w sumie po świecie. Kolega, który jako pierwszy gdzieś tam mnie uczył, wyjechał do Norwegii do pracy.
Mhm.
Reszta, część, część osób powyjeżdżała ze Szczecina, także niestety.
Życie.
No.
No jednak mahjong jest, przynajmniej u nas funkcjonuje jako taka roz-, typowo rozrywka taka hobbystyczna, więc ani pieniędza z tego nie ma, ani nic, więc kwestia priorytetów, prawda?
No.
No nie, nie ma też co poświęcać jakichś tam swoich Marzeń dla mahjonga, czy tam kariery i tak dalej.
Chyba, chyba że mahjong jest marzeniem samym w sobie.
Chyba że mahjong jest tym marzeniem, to też może tak być.
I później jakieś poważne plany, zakładanie szkół w Polsce.
Jakaś, jakaś tam praca aby była, a mahjong też tak może być, jasne, kwestia, kwestia wyboru. E, dobra. E, a ogólnie przez te lata, jakbyś miał wybrać grę na żywo, a grę w sieci, to który, który model wybierasz?
Zdecydowanie, zdecydowanie gra na żywo. E, może dlatego, że to od niej właśnie zaczynałem,
Mhm. Może, może tak być.
e, ale jednak e, to, co człowiek pomiesza kamienie, to nie to samo, co komputer <laughs> jednak.
Jasne, jasne.
Poza tym e, to doświadczenie e, obserwacji innych graczy, e, poczucie tego napięcia, no nawet kiedy gra się przez sieć, to, to swoje emocje można okazywać w każdy dowolny <laughs> sposób, a, tak.
<laughs> Można nago biegać po pokoju.
A przy stole z innymi ludźmi jednak trzeba popracować trochę nad sobą.
Tak. Tak, trzeba, no i można powiedzieć, że jest jakaś taka niepisana etykieta, czy tam mniej więcej każdy wie, jak, jak się tam można zachować, a czego wiadomo, że można sobie tam...
Tak. Że wywracanie stolików nie jest wskazane.
No właśnie. A tam wiadomo, w domu myszką sobie zawsze można ciepnąć, czy tam klawiaturką, <laughs> nie ma problemu w monitorek. Czyli, czyli na żywo. No i samo chyba obcowanie w ogóle z osobami, tym bardziej, że jest nas mało.
Tak, te spotkania towarzyskie.
Tak. I, i, bo wydaje mi się, nie wiem jakie ty odnosisz wrażenie, że jednak do mahjonga ciągną określony typ ludzi. Ja nie powiem, nie mówię, że wszyscy są tacy sami, bo to jest niemożliwe. Ale są pewne cechy, które ci ludzie, nie, nie wiem jak to określić dokładnie, ale nie wiem, czy, nie chcę określać tu, czy introwertycy, czy bardziej ekstra, ale nie, nie o to mi chodzi, ale jednak coś, coś myślę, musi być jakaś wspólne dla nich.
W Polsce na pewno muszą to być ludzie o e, albo szerokich horyzontach, albo otwarci na poznawanie nowych rzeczy, no bo samo e, zapoznanie się z e, numeracją japońską e, jest, e, no na początek jest to pewnego rodzaju wyzwanie.
Tak. Tak. Mhm.
E, zakojarzenie tych, e, tych symboli.
Tak, jest, jest to jakaś przeszkoda na początku, taka bariera.
Tak samo zresztą z, jest z honorami.
Tak. Nie, nie jest to gra, której się da nauczyć tak o z dnia na dzień, prawda? I nie jest to jakaś gra...
Tak, trzeba poświęcić sporo czasu.
Tak. Nie jest to gra jakaś obecna w naszej kulturze bardzo. Czyli często bywa tak, że człowiek odkrywa ją kompletnie spod ziemi i nawet nie ma właśnie znajomego, żeby się zapytać, poradzić, wszystko w sieci i to dużo wysiłku, prawda?
No.
I nie każdy nawet ma chociaż tyle czasu, żeby chociaż tyle włożyć i chęci. No i ja też osobiście wolę rozgrywkę na żywo, szczególnie od, od momentu, kiedy zaczął się klub i tak dalej. To już jak to się zaczęło kręcić, no to... No bo wcześniej no to byłem skazany na tempo, a potem już jakoś, jakoś poszło.
No.
Yy, dobrze, jak No może teraz nie, ale jeżeli jak byłeś w tej swojej szczytowej formie madzianowej, czy poza graniem na żywo jakoś szkoliłeś swoje umiejętności? Jakieś, nie wiem, artykuły strategiczne, czy analizy z innymi graczami, jakieś inne sposoby?
E, Nie, traktowałem to raczej tak hobbystycznie i czysto dla przyjemności. Dla przyjemności spotkania się z ludźmi i, i takiego po, o, pogrania sobie.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Raczej nie szkoliłem się w strategiach, ewentualnie to, co gdzieś usłyszałem, czy na turniejach, czy e, od e, innych graczy, z którymi grałem na co dzień.
Mhm.
Jakieś takie ciekawostki, jakieś e, mm, e, rady, powiedzmy.
Mhm.
No i oczywiście e, anime. <laughs> Anime Akagi.
No pewnie.
Podstawowe źródło wiedzy o technikach.
Tak. Chociaż widziałem osoby niektóre na takie anime bazują, bo w rozgrywce.
Tak?
Spotkałem się, jak byłem na konwencie we Wrocławiu, to były osoby takie. Yy, nie kryły się z tym zresztą, że tam w, w tym stylu gry nawet tam była jakaś filozofia, że i to właśnie było pod anime tak robione.
Mhm. Mhm.
Także
No tak, tak słyszałem, że są w ogóle e, przynajmniej dwie szkoły mahjonga, która mówi o <laughs> tajemnych mocach i o stat- czystej statystyce.
tak, to, to jest ten okult i, i digi-, digital.
Tak.
A ja, ja jeszcze się ostatnio natknąłem na analog.
Coś takiego, no. O!
Czyli pomieszanie jakby.
<laughs>
Bo di-, digital niby się opiera na czystej matematycznej analizie sto procent, czyli prawdopodobieństwo, a niby analog to jest jeszcze branie pod uwagę sytuacji, yy, na stole.
Mhm. Mhm.
Ale i plus może jakieś takie, no bo, yy, mi się zdaje, że gracze często mają takie swoje jakieś, w danych sytuacjach, że dany gracz ma już wyrobiony taki swój system.
I jakiś może przeczuć jeszcze swoich, czy nie?
Na przykład jak, jak składa siedem par, że a ten zostawię, a ten wyrzucę, bo taki mam zwyczaj, bo wiadomo, jest ten układ oparty typowo na szczęściu, więc lepiej mieć system jakiś i, i sprawdzić, czy on, żeby to jakoś tam e, była jakaś ciągłość w, ty, w tych posunięciach i wtedy można sprawdzić, czy, czy to działa.
Przyzwyczajenia, nie? Mhm.
E, dobra. E, właśnie chciałem zapytać o te osiągnięcia, już częściowo wspomniałeś, turniejowe. To jest to dziesiąte miejsce i to był turniej w Warszawie?
E, tak, dziesiąte miejsce w Warszawie, tak. To, tak, to organizowane przez Polską Ligę.
Organizowany już przez Polską Ligę, wszystko. Okej.
Mogło być oczywiście lepiej. E, no i to był w sumie e, chyba na tym turnieju złożyłem swojego pierwszego Yakumana.
Ja, ale występ, no to kurde.
<laughs> Du- Daisangen.
Pozazdrościć można.
Ale nogi chodziły mi... O, tak, tak, tak chodziło mi wszystko.
No na pewno, na pewno.
<laughs> Znaczy, sta- starałem się tego nie pokazywać.
Ale poker face oczywiście.
<laughs>
A jak to wyglądało, pamiętasz? Czy miałeś wszystko zameldowane, czy, czy już...
E, nie, miałem zameldowaną, e, zameldowanego Chuna e, i miałem zameldowane albo e, Kotsu, albo e, Kansu jakiego, jakiegoś zwykłego.
No. Aha. Czyli tak nie wiadomo było.
E, tak, miałem na ręku e, zamkniętego jednego i jedne, jedną parę.
Ja pierdzielę, to jest taki właśnie...
I mogło dojść, e, tam e, została mi ta... E, czekaj, czy ja nie za dużo e, zrobiłem? Czekaj. Mm.
Trzy i para.
E, nie, to miałem tylko otwartego tego smoka, tego czerwonego, tak.
Jednego.
E, kurczę. Nie pamiętam teraz. E, to coś, coś było, był tylko, tylko jednego, tak.
W każdym razie nie był to taki jawny Daisangen, taki bezczelny.
Tak, miałem tylko jednego smoka zameldowanego. E, I e, czekałem, gdzieś tam miałem parę e, smoka i parę jeszcze jednego, więc mogło mi przyjść albo tu, albo tu.
Mhm.
Co było trochę niebezpieczne, bo jakbym ominął, to bym się wpierdzielił w Furitena.
No, tak.
Ale tak się fortunnie złożyło, że gość, który praktycznie przez cały mecz mi się podkładał, podłożył mi się i tym razem.
Już się pogrążył.
A w, ale to, była jakiś, to był jakiś taki moment z Jakumanów, bo jednocześnie na innym stoliku padło trzynaście sierot.
W tej, w tej samej rundzie?
E, Praktycznie w tym samym czasie, nie wiem, może były dwie trzy minuty różnicy.
Ja pierdzielę, synchronizacja.
No bo ja byłem ofotografowywany ze swoją ręką i już gdzieś tam słyszałem jakiegoś, jakieś okrzyki zadowolenia.
Jakieś ryki, jakieś dźwięki, stęki.
Tak.
Nie no, to pięknie, na turnieju piękna rzecz takie coś złożyć.
Mm.
Mi się jeszcze nie zdarzyło.
No. A co w ogóle? Żadnego Jakumana?
Znaczy nie, na turnieju. Znaczy w ogóle turnieje to tam jest inna bajka u mnie, bo to na razie do, top ten to mi się marzy.
A, że na turnieju. No, to jest
Także kto wie, może w czerwcu, może, może kiedyś tam indziej. Eee, dobra. Jeszcze chciałem zapytać, jak człowiek człowieka, no jakieś marzenie takie madzianowe czy masz związane z mahjongiem?
moje madzianowe marzenie. Churen Poto.
Ciurem po to. I to jest zarazem twój ulubiony Jakuman, taki upatrzony, czy...
Eee, nie jestem pewien, chyba bardziej wolę...
Czy to przez tą legendę?
<laughs> Tak, no nie wiem, czy, czy chciałbym, żeby się spełniła ta legenda.
<laughs>
Znaczy ja przynajmniej... E, nie wiem, o której konkretnie mówisz, ja słyszałem, że jak e, złożysz dziewięć bram, to, e, to możesz przestać grać w Mahjonga, bo już nic nie złożysz.
Że szczęście się tam wyleczy. Tak. I tam było jeszcze chyba o rychłej śmierci też. Co tam się działo? Jakiś Jakuman padł?
Haneman, trafiłam trzy ury.
<laughs> My już, my już kończymy. No.
I wiesz co? Jeszcze przepraszam, że przerwę. <laughs> Asia mnie wyprzedziła dwieście. dwieście. dwieście, rozumiesz to? dwieście.
Ja.
dwieście.
A widzicie, ma znaczenie to.
Nie, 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 stójcie dwieście.
Gratulacje. E, dobrze, na czym my byli? Na marzeniu.
E, na Ciuren Poto e, i zapytałeś, czy to jest mój e, ulubiony Yakuman.
Ciurem Poto. Ulubiony.
E,
Jeżeli w ogóle taki jest. Jakiś.
e, chyba najbardziej e, e, moim naj, takim ulubionym Yakumanem, przynajmniej ze słyszenia, bo też nie udało się nigdy złożyć, e, jest e, Ryuiso.
A, same zielone.
Same zielone, tak.
Same zielone.
To musi być coś.
No, piękna rzecz, nie powiem. To w ogóle jakie złożyłeś? Daisangen?
E, Słanko Tanki.
Słanko pewnie, na pewno. Słanko tanki. I to nawet mi pisałeś o tym, to było na Tenho.
No.
Czy na żywo też?
E, nie, na żywo złożyłem Słanko, ale bez tanki.
Mhm.
E, I jeszcze grając e, czysto z komputerem, e, udało mi się złożyć dwa razy e, no, sieroty.
Słanko tanki.
Kokushimuso.
Kokusi. Nie no, uczucie wygra... Wygra... W ogóle nawet już nie mówię o wygranej, ale ten cały czas oczekiwanie na to, że widać, że to się składa i czy będzie, czy nie, to jest naprawdę, jest ciężko zachować taką, tak, i, i głowę, i chłodną głowę, jasny umysł.
Tak. No. Zimną krew. No.
E, dobrze. No, ja ci nie mówię o tym pytaniu, ale jest takie jeszcze pytanko, było, bo ulubionego Yakumana żeśmy przerobili, ale było takie pytanko, jakaś taka rada dla początkujących madzianowców, którzy wchodzą dopiero w ten świat, odnośnie gry, nauki, czegokolwiek, taką ze swojego doświadczenia jakbyś mógł dać młodym widzom, którzy być może zaczynają przygodę z Madzianem.
Tak. Dla Europejczyków nauczcie się grać defensywnie.
I koniec.
Tak, to jest, to jest moja rada.
Mhm.
Poczytajcie sobie e, techniki e, i e, teorię gry defensywnej i stosujcie ją, żeby Madzian w Europie rósł w siłę i rósł w popularność.
Tak, a nie tam się zasadami zajmować. Czy to ma być otwarte, czy zamknięte, czy Nagashi manga ma być. To nie jest istotne teraz. Uczyć się grać. Ja myślę, że to jest dobre, dobre podsumowanie.
Tak, to jest... Tak.